Często odzywają się do mnie osoby, którym ktoś usunął ofertę na Allegro. Jak to możliwe, że platforma zablokowała akurat ich aukcję, skoro wiele innych firm sprzedaje dokładnie to samo? Z tego nagrania dowiesz się, jak wygląda logika działania Allegro oraz jak możesz się przed tym bronić. Cześć, ja nazywam się Mikołaj Lech i jestem rzecznikiem patentowym. Co do zasady, Allegro usuwa oferty, które naruszają ich regulamin. Możemy tam przeczytać, że chodzi w szczególności o prawa autorskie i inne prawa własności intelektualnej. Przykładowo nie wolno Ci sprzedawać oryginalnych produktów, jeżeli kupiłeś je poza strefą Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Nie ma też czegoś takiego jak legalna imitacja oryginalnej torebki Louis Vuitton. W jak piękne słowa byśmy tego nie ubrali, to mamy tutaj do czynienia z podróbką. Zauważyłem, że najczęstszym powodem usuwania ofert jest naruszenie znaku towarowego oraz wzoru przemysłowego. Przykładowo w 2019 roku zgłoszono do rejestracji nazwę łobuz do oznaczania m.in. odzieży. Od tego czasu uprawniony skutecznie usuwa z Allegro oferty firm sprzedających ciuszki dziecięce z tym słowem. To tłumaczy, dlaczego nie kupisz tam już bodziaków z napisem łobuz tatusia czy łobuziara mamusi. Aby stać się właścicielem marki bądź wyglądu danego produktu, trzeba o to formalnie wystąpić do urzędu patentowego. Po przejściu całej procedury otrzymasz takie oto świadectwo rejestracji. I często powtarzam, że ten dokument dosłownie hipnotyzuje pracowników Allegro. Usuwają oferty na wniosek posiadacza tych praw, bardzo często już dosłownie po pierwszej wiadomości. W formie znaków towarowych zastrzega się najczęściej nazwę, logo bądź rysunek, jak przykład tego nadgryzionego jabłka firmy Apple. To daje najsilniejszą prawną ochronę marki i pozwala używać erki w kółeczku. Wzory przemysłowe odnoszą się do wyglądu produktu. Bardzo często charakterystyczny kształt przedmiotu lub jakiegoś opakowania podnosi jego sprzedaż, bo jest atrakcyjny w oczach konsumentów. Użyteczność, można powiedzieć, jest ta sama, ale aspekty wizualne dają pozacenową przewagę nad konkurencją. Świetnym przykładem są takie oto orzechy. Przyznaj szczerze, że zwracają na siebie uwagę. Jestem przekonany, że lepiej się sprzedają. W formie tych wzorów przemysłowych najczęściej rejestruje się meble, odzież, opakowanie oraz różnego rodzaju zabawki. Allegro deklaruje, że usuwa oferty w dwóch trybach. Z własnej inicjatywy, jeżeli podejrzewa, że sprzedawane są podróbki, oraz na wniosek właściciela praw. W tym drugim przypadku zainteresowana osoba może skorzystać z opcji zgłoś naruszenie zasad, która znajduje się przy każdej ofercie. Ewentualnie takie zgłoszenie może wpłynąć od uczestnika programu Współpraca w ochronie praw. Zarejestrowane znaki towarowe i wzory przemysłowe są nieporównywalnie skuteczniejsze w usuwaniu ofert niż prawa autorskie. A wynika to z tego, że w rejestrze Urzędu Patentowego mamy czarno na białym napisane, kto jest ich właścicielem. Tymczasem prawa autorskie nigdzie nie są zastrzegane, nigdzie nie są rejestrowane. Więcej, często nawet nie ma pewności, czy daną zabawkę, mebel czy sweter w ogóle takie prawo autorskie zabezpiecza. Przykładowo sądy powszechnie uznają, że na taką ochronę prawną autorską nie zasługuje nazwa firmy. Krótka jednostka słowna, przyjmuje się to zbyt drobna forma w przeciwieństwie do na przykład treści całej książki. Dlatego książka najczęściej jest utworem.
Co ciekawe, ten problem może dotyczyć również zbyt prostego logo. Tak zakończył się spór o logo zespołu Kombi. Efekt tego jest taki, że nigdy nie masz pewności, czy Allegro usunie jakąś ofertę, jeżeli powołasz się na twoje prawa autorskie. Pracownik portalu słusznie wtedy może się tłumaczyć, że nie ma pewności, czy te prawa należą w ogóle do ciebie. Niestety z tej formalnej rejestracji w Urzędzie Patentowym często korzystają trolle patentowe. Lokalizują firmy, które nie chronią swoich marek albo swoich wiodących produktów i robią takie zgłoszenie bezpośrednio na siebie. O ile pokrzywdzona firma nie zauważy, że taki wniosek wpłynął, to po kilku miesiącach może mieć zablokowaną sprzedaż. Jak mówiłem, pracownik Allegro niemal zawsze robi to, czego oczekuje od niego właściciel prawa z tej formalnej rejestracji, czyli najczęściej usuwa sporną ofertę. To rodzi takie patologie jak ta, że ktoś kiedyś zastrzegł czapkę i strój świętego Mikołaja. Pomimo tego, że ta rejestracja była absurdalna, to było oczywiste, że to jest działanie trolla, na żądanie właściciela tego prawa Allegro zablokowało konkurencji możliwość sprzedaży takich produktów. Ten wzór został z czasem unieważniony, ale zajęło to 10 miesięcy i przez ten czas uprawniony miał narzędzie prawne do tego, aby blokować swoją konkurencję na Allegro. No dobrze, ale co możesz zrobić, jeżeli Twoja oferta została właśnie z tego Allegro usunięta? Po pierwsze, zapoznaj się z powodem jej usunięcia. Czasami wystarczy poprawić opis, usuwając cudzy znak towarowy. Jeden z moich klientów sprzedawał lalki, pisząc, że to są lalki podobne do lalki Barbie. Chodziło mu oczywiście o to, żeby aukcje pojawiały się w wynikach obok tego popularnego słowa. No i takie posługiwanie się cudzym zarejestrowanym znakiem towarowym narusza jednak prawo. Wystarczyło jednak, że zmienił ten opis i Allegro cofnęło mu blokadę. Problem zniknął. Po drugie, jeżeli powód usunięcia oferty nie jest dla Ciebie zrozumiały, to poproś Allegro o sprecyzowanie, na czym polega to naruszenie. Jest do tego dedykowany formularz. Link do niego znajdziesz w opisie do tego filmu. Z jednej strony powinieneś poznać dokładny powód usunięcia tej oferty, a z drugiej, jeżeli naruszyłeś prawo z rejestracji, powinni podać Ci numer tego danego prawa. Po nitce do kłębka zlokalizujesz podmiot, który wniósł taką skargę. To przenosi nas do punktu trzeciego. Znając numer prawa ochronnego, czy to jeżeli chodzi o znak towarowy, czy wzór przemysłowy, wejdź na wyszukiwarkę Urzędu Patentowego i sprawdź, kto jest właścicielem tego prawa. Później znajdź w Google jego stronę www i dalej kontakt telefoniczny bądź mailowy. Jeżeli działał przez prawnika, no to analogicznie wyciągniesz dane tego pełnomocnika i możesz odezwać się do kancelarii. Będziesz potrzebować tego do rozmów ugodowych. Od razu Ci jednak powiem, że aby takie rozmowy przyniosły zadowalające efekty, musisz mieć silne argumenty na obronę. Te poznasz, konsultując swoją sprawę ze mną jako rzecznikiem patentowym. Swoją drogą dla kilku klientów przetestowaliśmy sposób, dzięki któremu przywróciliśmy ich oferty wiszących foteli typu bocianie gniazdo. Czas był tutaj kluczowy. Nie mogliśmy czekać na unieważnienie wzoru, bo sezon wakacyjny by już się zakończył. Jeżeli chciałbyś skonsultować ze mną swoją sprawę, dowiedzieć się, co to za sposób, to odezwij się do mnie telefonicznie bądź mailowo. Idźmy jednak dalej. Opcja numer 4. Możesz przygotować oficjalne pismo do przeciwnika.
Zauważyłem, że większość przypadków usunięcia ofert na Allegro wygląda bardzo podobnie. Drobny przedsiębiorca zastrzega jakiś produkt, często ściągnięty wcześniej z Chin. Kiedy rośnie mu konkurencja, szybko zastrzega wzór przemysłowy i usuwa aukcję swoich tutaj świeżych konkurentów. Jego kancelaria prawna bardzo często dodatkowo rozsyła wszystkim pisma ostrzegawcze. Jeżeli temat trafia do mnie, no to gruntownie analizuję wszystkie okoliczności sprawy. W zależności od wyników, przyjmuję jedną z trzech takich strategii. Mogę zagrozić unieważnieniem spornego wzoru przemysłowego. Takie prawo z rejestracji można unieważnić, o ile taki wzór w dacie zgłoszenia nie był nowy, czyli był już sprzedawany na rynku, oraz nie miał indywidualnego charakteru, czyli coś podobnego było już sprzedawane przez wiele firm. W tym celu muszę znaleźć dowody, że identyczne bądź podobne produkty od przynajmniej 12 miesięcy były sprzedawane. Przydać tutaj może się wszystko. Ostatnio Puma przegrała spór o unieważnienie takiego wzoru wspólnotowego butów, ponieważ przeciwnicy wykazali, że 2 lata przed zgłoszeniem paradowała w nich Rihanna i pochwaliła się tym na Instagramie. Po drugie, możemy takiej osobie zagrozić odpowiedzialnością odszkodowawczą. Jeżeli Allegro usunęło Twoją ofertę, no to nie oszukujmy się, tracisz na tym konkretne pieniądze. Drobni przedsiębiorcy, którzy zastrzegli wzory niekwalifikujące się do ochrony, zapominają, że takie zachowanie stanowi czyn nieuczciwej konkurencji. Możemy wtedy domagać się naprawienia szkody i to na drodze sądowej. Wiele takich osób żyje w takim błędnym przekonaniu, że po rejestracji są całkowicie bezkarni. Często słyszę od nich, że skoro rejestracja się udała, no to urząd patentowy wszystko sprawdził i ten patent, w cudzysłowie, jest nie do ruszenia. No i moją rolą wtedy jest to, aby na chłodno wytłumaczyć im, że się mylą. Za chwilę role mogą się odwrócić i to my będziemy ich atakować w sądzie. To pomaga przy zachęceniu ich do zawarcia ugody. Trzecia opcja dotyczy prowadzenia rozmów właśnie tych ugodowych. Poprzednie dwa punkty odnoszą się do najczęściej troli patentowych, czyli sytuacji, kiedy ktoś zastrzegł wzór od lat sprzedawany przez inne firmy. Jeżeli jednak widzę, że mojego klienta atakuje osoba, która zarejestrowała swój autorski projekt, no trzeba tutaj działać inaczej. Czasami kolizja jest pozorna. Co prawda oba produkty są do siebie podobne, ale dotyczy to jedynie elementów technicznych, jak nie wiem, podłokietniki czy oparcie w krześle. Pozostałe elementy, które nadają indywidualnego charakteru, różnią się dość wyraźnie. To jest jednak miejsce, gdzie musimy przedstawić logiczne argumenty i tutaj aktualną linię orzeczniczą. Jeżeli jednak naruszenie jest ewidentne, no to dążę tutaj do zawarcia ugody. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ od ugody nie można się odwoływać. Jak uzgodnimy, że klient nie zostanie pozwany za określony czas przed podpisaniem tej ugody, to autentycznie zapewnia mu to bezpieczeństwo. Dla przeciwnika to też dobra opcja, bo pozwala mu osiągnąć główny cel, czyli usunięcie spornych produktów bez poświęcania na to wiele miesięcy w trakcie sporu sądowego. Często powtarzam, że to, co daje nam przewagę konkurencyjną, powinniśmy chronić w tym urzędzie patentowym. Chodzi mi o markę firmy, produktu czy usługi. Skoro klienci nam ufają, to często są w stanie nam zapłacić więcej za, można powiedzieć, te same produkty. Podobnie jeżeli chodzi o wiodące produkty o naprawdę pięknym, atrakcyjnym designie. To daje nam przecież pozacenową przewagę nad naszą najbliższą konkurencją. Zastrzegając markę i produkt, znikasz z pola zainteresowania tych trolli patentowych. Po prostu takie osoby wiedzą, że nie będziesz dla nich łatwym przeciwnikiem. Po więcej przydatnych informacji odsyłam Cię do mojego bloga, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Cześć!